Kochani, śmierć będzie ostatnim doświadczeniem, jakie przeżyjemy na tej ziemi. Ona zakończy nasze, nasze ziemskie życie. Będzie trochę inaczej niż w życiu Pana Jezusa, bo Chrystus jeszcze po śmierci był na tej ziemi aż pięćdziesiąt dni. W naszym życiu będzie inaczej. Śmierć de- definitywnie je zakończy. Będzie ostatnim akordem naszego ziemskiego życia. Akordem trudnym i niesłychanie bolesnym, ale też i ważnym. Tak o tej chwili naucza święty Jan Vianney. Trwa ona krótko i mało o niej wiemy. Ale w tej krótkiej chwili odbywa się nagle długa podróż. Przejście z ziemi do wieczności. To chwila straszna, bo w niej ginie dla człowieka wszystko. Umiera on dla wszystkich stworzeń. To chwila złowroga, bo w niej następuje rozłączenie duszy od ciała. W tej chwili człowiek traci wszystko. Jego postać staje się dla świata wstrętna. Jego oczy gasną, usta niemieją. Ręce i nogi zostają pozbawione ruchu. Twarz blednie, ciało zaczyna się psuć i staje się przedmiotem trwogi dla osób pozostających przy życiu. Śmierć to chwila nieznająca litości, bo w niej najwięksi władcy i bogacze tracą znaczenie, majątek i sławę, a w spadku przypada im tylko grób.
Śmierć to chwila bardzo upokarzająca, bo największego mocarza zrównuje z największym na ziemi nędzarzem. Wobec majestatu śmierci wszyscy jesteśmy równi. Giną wtedy wszelkie odznaczenia i zaszczyty. Wszystko schodzi do tego samego poziomu. Śmierć to chwila pełna grozy, bo przynosi straty, których nie sposób odrobić, jako że ich skutki stają się wieczne. To dlatego śmierć zawsze będzie doświadczeniem bolesnym, trudnym, ogołacającym. Nic nie weźmiemy na tamten świat. Śmierć nas ogołoci z całej doczesności, którą tak bardzo kochamy, na której nam tak bardzo zależy, za którą się uganiamy. Nic z tego nie weźmiemy na tamten świat. A im bardziej się do tego przywiążemy, kochani, tym bardziej będziemy w momencie śmierci cierpieć. Przemija postać tego świata. Dlatego nie warto wiązać się z tym, co na pewno stracę, co mam tylko na określony czas. Do takich rzeczy, kochani, do takich wartości zawsze trzeba mieć zdrowy dystans. Trzeba z tego korzystać, ale nie wolno się do tego przywiązać. Śmierć dotknięta promieniem miłości Boga, kochani, stała się źródłem życia. I tak będzie już na zawsze. Ona każdemu z nas otworzy bramy wieczności. A wiemy, że wieczność może być niebem i piekłem. Może być szczęściem i nieszczęściem.
Jeżeli chcemy, aby wieczność była niebem, a tego chce dla nas Bóg, to dlatego przygotował nam w niebie koronę. Święci mówią, że jak człowiek się rodzi, to Bóg w niebie przygotowuje dla niego koronę. Biada temu, kto po tą koronę się nie zgłosi. No i żeby nam się to nie przytrafiło, kochani, do śmierci trzeba nam się przygotowywać. Śmierci nie wolno się bać. Do śmierci trzeba się przygotowywać, bo ona nikogo z nas nie ominie. No i będzie najważniejszym wydarzeniem w naszym życiu. Rozstrzygnie o całej naszej wieczności. To, co wtedy się wydarzy, wydarzy się już na wieki wieków. Dlatego słusznie mówimy, jaka śmierć, taka wieczność. Żeby śmierć była szczęśliwą i wprowadziła nas do szczęścia wiecznego, do nieba, musimy się do niej dobrze przygotować. A najlepszym, kochani, przygotowaniem do śmierci jest piękne, dobre, szlachetne życie. Śmierć nie tylko je zakończy, ale, kochani, śmierć będzie też jego obrazem i streszczeniem. Dlatego słusznie mówimy, jakie życie, taka śmierć. Jaka śmierć, taka wieczność. Czyli jakie życie, taka wieczność.
Pięknie wyjaśnił nam to w Spe Salvi papież Benedykt szesnasty. Mówi tak: wraz ze śmiercią decyzja człowieka o sposobie życia staje się ostateczna. To życie staje przed sędzią. Decyzja, która w ciągu całego życia nabierała kształtu, może mieć różnoraki charakter. Są ludzie, którzy całkowicie zniszczyli w sobie pragnienie prawdy i gotowość do kochania. Ludzie, w których wszystko stało się kłamstwem. Ludzie, którzy żyli w nienawiści i podeptali w sobie miłość. Jest to straszna perspektywa. Ale w niektórych postaciach naszej historii można odnaleźć w sposób przerażający postawy tego rodzaju. Takich ludzi już nie można uleczyć. A zniszczenie dobra jest nieodwołalne. To jest to, na co wskazuje słowo piekło. Z drugiej strony są ludzie całkowicie czyści, którzy pozwolili się Bogu wewnętrznie przeniknąć, a w konsekwencji są całkowicie otwarci na bliźniego. Ludzie, których całe istnienie już teraz kształtuje komunia z Bogiem i których droga ku Bogu prowadzi jedynie do spełnienia tego, czym już są. Kochani, życie pobożne i szlachetne najlepiej przygotowuje nas do śmierci. Jaka śmierć? Jakie życie? Taka śmierć. A nic tak nie pomaga nam w prowadzeniu szlachetnego życia, jak myśl o śmierci. Kochani, z całym przekonaniem mówią o tym święci. Na przykład autor o naśladowaniu Jezusa mówi: tak powinieneś zachować się w każdym czynie i w każdej myśli. W każdym czynie i w każdej myśli. Jak gdybyś dziś miał umrzeć.
A inny święci mówi, mówi, kto chce dobrze umrzeć, ten każdego dnia musi myśleć o śmierci. Jak często myślę o śmierci? Kochani, gdybyśmy, gdyby myśl o śmierci towarzyszyła każdej naszej myśli i każdemu naszemu czynowi, nasze życie byłoby zupełnie inne. Nie na wszystko byśmy sobie po- pozwolili, nie tylko w działaniu, ale i w myśleniu. No ale rzadko myślimy o śmierci. I to duża strata w naszym życiu. Kochani, śmierć jest tak ważnym wydarzeniem w życiu człowieka. Może jeszcze jedną myśl poruszę, zanim przejdę do ostatniego wątku. Niebo, które jest przedmiotem naszych pragnień, to kontemplowanie Boga. Patrzenie na Boga twarzą w twarz. Jeżeli chcemy po śmierci oglądać Boga, kochani, musimy już dzisiaj wpatrywać się w Niego oczami wiary i przez wiarę z Nim obcować. Na tym polega chrześcijańska modlitwa. Dzisiaj nie mogę oglądać Boga twarzą w twarz, ale mogę się w Niego wpatrywać oczami wiary. To po to został w Najświętszym Sakramencie, abyśmy to robili. Pięknie mówi o tym święty Jan Vianney. Posłuchajcie jego świadectwa. Było to na początku mego pobytu w Ars. Pamiętam człowieka, który zawsze wstępował do kościoła, gdy tylko przechodził w pobliżu.
Rano, idąc do pracy i wieczorem, wracając do domu, stawiał przy drzwiach łopatę i motykę, a potem długo adorował Najświętszy Sakrament. Kochani, wielką radość sprawia mi każda wieść o tym, że są tacy ludzie również dzisiaj, że idąc do pracy, zanim tam dotrą, idą do kościoła. Wracając z pracy do domu, zanim tam dotrą, wchodzą do kościoła. Nie na chwilę, ale na tak długo, jak długo mogą być. Są dzisiaj też tacy ludzie i chodzą po polskiej ziemi. Ale wróćmy do świadectwa świętego Jana Vianneya. <clears throat> Podobało mi się to. Któregoś dnia zapytałem go, co też mówi Panu Jezusowi podczas tych długich z nim spotkań. Czy wiecie, co mi odpowiedział? Księże proboszczu, nic nie mówię. Patrzę na niego, a on patrzy na mnie. Jeżeli będę oczami wiary wpatrywał się w Boga, to w momencie śmierci wydarzy się tylko jedno. No w końcu ujrzę Jego prawdziwe oblicze i wejdę do nieba. Kochani, im więcej jest modlitwy w naszym życiu, tym więcej w nim Boga. A im więcej Boga, tym więcej nieba. Już tutaj. <clears throat> Kiedy Bóg stanie się dla nas wartością jedyną, zjednoczymy się z Nim na zawsze. Osiągniemy świętość, która zamieni przyszłą śmierć w szczęśliwe przejście z ziemi do nieba. Dlatego weźmy sobie do serca słowa świętego Alfonsa Liguoriego. Kto się modli, z pewnością się zbawia. Kto się nie modli, z pewnością się potępia. Kochani, modlitwa jest naprawdę życiową koniecznością.
I wracam do ostatniego wątku. Śmierć jest tak ważnym wydarzeniem w życiu człowieka, że towarzyszem, towarzyszą mu aż trzy sakramenty. Nazywamy je sakramentami odejścia. Są to spowiedź, namaszczenie chorych i komunia święta przyjęta jako wiatyk na drogę do wieczności. Kochani, jeśli ktoś odchodząc z tego świata przyjmie sakramenty odejścia, jest bezpieczny. Nic mu już nie grozi ze strony piekła. Moi drodzy, szatan wie, że śmierć jest ostatnim bojem o duszę. Dlatego w momencie śmierci stanie nam na drodze z całą swoją potęgą. Jeżeli przyjmę sakramenty odejścia, nie będzie miał już do mnie dostępu i nie wyrządzi mi żadnej szkody. Natomiast jeżeli nie przyjmę sakramentów odejścia, będę musiał się z tą potęgą zmierzyć. I jaką mam pewność, że ten bój zakończy się dla mnie zwycięsko? Kochani, sakramenty odejścia zapewniają nam bezpieczne przejście do nieba, a to coś najbardziej pożądanego. Dlatego nie rozumiem, dlaczego ludzie boją się przyjąć sakramentów odejścia. Kochani, sakrament nigdy życia nie skraca. Może życie wydłużyć i czasami tak bywa, ale nigdy życia nie skróci. Niektórzy umierający, którym udzieliłem sakramentów odejścia, wrócili do zdrowia i jeszcze długo sobie żyli, a naprawdę byli konający. Tak może się zdarzyć. Ale sakrament nigdy życia ci nie skróci. Kiedy, kochani, poczujemy oddech śmierci za plecami, poprośmy kapłana o udzielenie sakramentów odejścia, a potem dopiero możemy dzwonić po pogotowie.
Udzielenie sakramentów odejścia to najważniejsza rzecz, jaką mam do zrobienia w momencie odchodzenia z tego świata. Nie ma ważniejszej sprawy. To najważniejsza rzecz, jaką mam do zrobienia wobec moich bliskich, którzy odchodzą z tego świata, a ja jestem tego świadkiem. To, co mam zrobić, to poprosić kapłana o udzielenie sakramentów odejścia, a potem mogę zadbać o wszystko inne. Kochani, Kościół zachęca nas do modlitwy o łaskę szczęśliwej śmierci. Tę zachętę odnajdujemy w słowach suplikacji. Od nagłej i niespodziewanej śmierci wybaw nas, Panie. A przede wszystkim w modlitwie Zdrowaś Maryjo, którą kończy skierowana do Maryi prośba: módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Prośmy zatem jak najczęściej Boga i Jego Matkę o łaskę szczęśliwej śmierci. Amen.